Jest poniedziałek, 11 marca, Tobiasz Krakowski. Dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Jest piąty kandydat na prezydenta Kalisza. PiS w bojowych nastrojach. Tragedia w gospodarstwie. Starszy mężczyzna wpadł do studzienki. Dostała maila od komendanta. Kaliszanka ostrzega. Podwórka, drogi osiedlowe i kobiety. Co deklaruje Eskandarwich? Kandydatki koalicji kaliskiej przekonują, że są silne, zdeterminowane i pełne pomysłów. Zmarł były wiceprezydent Kalisza, Michał i Monika z dziecięcym porażeniem mózgu. Jak wygląda ich codzienność? Z pompą i w entuzjastycznej atmosferze odbyła się samorządowa konwencja Prawa i Sprawiedliwości w Kaliszu. W sobotę była rządząca partia przedstawiła swoich kandydatów do Rady Miasta, Powiatu i pretendenta na urząd prezydenta Kalisza.
Wydarzenie odbyło się w sobotnie południe w sali konferencyjnej hotelu Hilton w Kaliszu. W wyborczym wiecu wzięli udział nie tylko kandydaci, ale i działacze i sympatycy Prawa i Sprawiedliwości. Konwencję rozpoczęto od wspólnego odśpiewania hymnu państwowego.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Zanim przystąpiono do prezentacji, głos zabrała Marlena Maląg, była minister rodziny, obecnie posłanka PiS. W jej krótkim przemówieniu nie zabrakło odniesień do polityki krajowej i obecnie rządzących.
Teraz ich działaniem jest pokazanie, aby odwrócić tą uwagę, aby przede wszystkim Donald Tusk ze swoją ekipą mógł wykonywać polecenia, które ma przysłane z Brukseli i od innych mocarstw. My musimy być razem. Jesteśmy na tak dla silnej, niezależnej Polski, suwerennej Polski i tylko razem możemy to przede wszystkim zrealizować, aby Prawo i Sprawiedliwość wybory samorządowe wygrało.
Poseł Jan Mosiński podkreślał z kolei, że PiS potrafi i chce współpracować z wszystkimi dla dobra naszej społeczności. Hasła, z którymi opozycyjna partia idzie do kwietniowych wyborów, to jesteśmy na tak, bądźmy razem i budujmy wspólnie.
Prawo i Sprawiedliwość chce rozwiązać problemy, bo jak mówią nasi radni, ale nie tylko radni, dziura w chodniku czy w drodze nie ma barw politycznych. Budowa żłobka, szkoły, hali sportowej, Dobrych dróg, dobrze funkcjonującej komunikacji miejskiej nie ma barw politycznych. Dlatego my zapraszamy wszystkich do współpracy.
PiS wyjątkowo długo kazał czekać opinii publicznej na poznanie ich kandydata na urząd prezydenta Kalisza. Potwierdziły się nieoficjalne doniesienia.
Słuchajcie Państwo, osobą, która będzie kandydowała na bardzo ważny urząd w mieście Kaliszu, będzie, jak myślicie, kto? Czy jest tutaj na tej sali, czy jest w tej drużynie biało-czerwonej? Nie! Sławomir Lasiecki! Sławomir Lasiecki!
I uroczyście dzisiaj przyrzekam, że wszystkie swoje siły włożę w to, abyśmy szczęśliwie zakończyli tą kampanię wielką wygraną naszej wspólnej drużyny. Jesteśmy na tak dla ziemi kaliskiej, dla powiatu kaliskiego i dla miasta Kalisza. I dla Wielkopolski. I dla Polski. <laughs> Bo jesteśmy...
Podczas wydarzenia zaprezentowano również kandydatów do Rady Miasta, Powiatu, a także Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Co ciekawe, jednym z liderów listy PiSu do Rady Miasta jest generał dr Marcin Strzelec, były rektor komendant dzisiejszej Akademii Wymiaru Sprawiedliwości.
Kalisz to moje miasto. Jestem stąd, to przede wszystkim dlatego chcę kandydować, stąd się wywodzę, tutaj spędziłem swoje dzieciństwo, tutaj chodziłem do szkół. To doświadczenie, o którym pani powiedziała, równie cenne na wielu szczeblach pracy administracyjnej, rządowej. Tego doświadczenia sporo zdobyłem i czas teraz pracować dla Kalisza. Czas zabiegać o głosy Kaliszan po to, żebyśmy potem w ramach Rady Miasta, o ile będę miał taką możliwość, mogli tych ważnych działań dla Kalisza jak najwięcej podejmować, a jest ich całkiem dużo. Kalisz stoi w miejscu, w którym musimy zadbać o młodych ludzi, musimy zadbać o to, żeby to było dobre miejsce do studiowania, dobre miejsce do rozwoju, ale przede wszystkim do pracy później dla młodzieży. Musimy zabiegać o to, żeby tych miejsc pracy było jak najwięcej. To uznaję jako jedno z głównych zadań przed Radą Miasta, przed władzami miasta.
Jedynką do Sejmiku jest Tomasz Ławniczak, za nim są Piotr Trybek i Leszek Bierła. Pełne listy znajdziecie na naszym portalu Fakty Kaliskie Info.
A teraz przenosimy się do powiatu kaliskiego, a konkretnie do gminy Ceków. W piątkowy wieczór w miejscowości Kosmów doszło do wypadku z udziałem starszego mężczyzny. 70-latek wpadł do studzienki, jego życia nie udało się uratować.
Do tego zdarzenia doszło w piątek w miejscowości Kosmów w podkaliskiej gminie Ceków. Zgłoszenie do straży pożarnej wpłynęło w okolicach 18:30. Otrzymaliśmy informację, że osoba wpadła do studzienki. Na miejsce skierowaliśmy 4 zastępy Ochotniczej i Państwowej Straży Pożarnej. Przekazuje nam młodszy aspirant Jakub Pietrzak, oficer prasowy PSP w Kaliszu. Strażacy wydobyli około 70-letniego mężczyznę i przystąpili do reanimacji. Niestety poszkodowanego nie udało się uratować. Lekarz zespołu ratownictwa medycznego stwierdził jego zgon.
Kaliszanka ostrzega przed kolejną metodą oszustw. Jakiś czas temu na swoją skrzynkę mailową dostała wiadomość rzekomo pochodzącą od komendanta głównego policji, inspektora Marka Boronia. Z treści wynikało, że kobieta miała popełnić przestępstwo. Cała korespondencja w rzeczywistości jest próbą oszustwa i zastraszenia odbiorcy.
O sytuacji poinformowała jedna z czytelniczek portalu Fakty Kaliskie. Kilka dni temu na jej skrzynkę mailową przyszła wiadomość od komendanta głównego policji. Mail jednak wyglądał podejrzanie, a adres nadawcy był niewiarygodny, bo był to ciąg liter i cyfr. Z treści przesłanej wiadomości wynikało, że osoba, która ją otrzymała, powinna natychmiast odpowiedzieć na wezwanie stanowiące załącznik do wiadomości mailowej. W celu uwiarygodnienia swojej wiadomości przestępcy podpisali ją jako komendant główny policji inspektor Marek Boroń. Do wysłanych przez oszustów wiadomości dołączony był załącznik w formacie PDF. Z jego treści wynikało, że osoba, która jest adresatem wiadomości, jest podejrzana o dokonanie przestępstw o treściach pornograficznych i jest zobowiązana do udzielenia odpowiedzi. Cała korespondencja w rzeczywistości jest próbą oszustwa i zastraszenia odbiorcy. Jej celem może być kradzież naszych danych, czego konsekwencją może być utrata pieniędzy. Pamiętaj, nawet jeżeli popełniłeś czyn karalny, to policja w ramach prowadzonego postępowania wykonuje czynności procesowe szczegółowo opisane w kodeksie postępowania karnego. O wszelkiego rodzaju wezwaniach, wszczęciu postępowania czy złożeniu wyjaśnień na piśmie policja nie informuje przez pocztę elektroniczną. Ponadto dołączone do maila pliki mogą zawierać szkodliwe oprogramowanie, dlatego zalecamy nie otwierać takich załączników.
Modernizacja miejskich podwórek i dróg osiedlowych to kolejna obietnica wyborcza Eskana Darwicha. Kandydat na prezydenta Kalisza trzeciej drogi zadeklarował też, że w przypadku jego wygranej stanowisko wiceprezydenta zaproponuje kobiecie, swojej koleżance z Rady Magdalenie Walczak.
5 milionów złotych na modernizację kaliskich podwórek to kolejny element programu wyborczego kandydata trzeciej drogi.
Te podwórka wyglądają fatalnie i te podwórka są w całym Kaliszu, chociażby Smolna 1, tu mamy Babina 1, mamy Złote 37, mamy Bankowe 5, mamy Nowy Świat 25, 31. Te podwórka w końcu muszą być zadbane. To nie może być tak, że ludzie mieszkają od 60 lat i na tych podwórkach nic się nie dzieje.
Z kolei dwa razy więcej, bo 10 milionów złotych rocznie Eskan Darwich chciałby przeznaczyć na remont dróg osiedlowych. Obecny prezydent wprowadził na nowo program budowy i przebudowy dróg osiedlowych, ale zdaniem kandydata trzeciej drogi nie jest on dobrze realizowany.
Ciągle te inwestycje są przesuwane na kolejne lata, na kolejne lata. My chcemy usprawnić ten system, ten program.
Chociażby ulica Kątna na Chmielniku, Wyspiańskiego i Paderewskiego na Majkowie, Tracka Wykopaliskowa w Piwonicach, Opatowiecka Malborska w Winiarach, Prusa na Tyńcu, Słowiańska. I drodzy Państwo, jak tak po jednak długiej przerwie w byciu radnym, jak zobaczyłem, ile ulic zostało zrolowanych, to na 15 ulic, które zostały wymienione, 8 leży w okręgu, z którego mam przyjemność startować do Rady Miasta.
Ja tylko słowem wyjaśnienie, bo mi się wydaje, że dwie ulice z tych dwóch ulic to jest właśnie w tym roku do wykonania jest, jeśli chodzi o robotę budowlane. I mi się wydaje, że Opatowiecka już jest w trakcie, albo jest w trakcie remontu, albo firma już wygrała przetarg i tej Paderewskiego podobnie.
To jest Paderewskiego podobnie, tak.
Do remontu ulicy Paderewskiego zgłosiło się dwóch wykonawców, a jeśli chodzi o Opatowiecką, to firmy swoje oferty mogą składać jeszcze do wtorku. Podczas konferencji podjęto też wątek kobiet w samorządzie. Eskandarwich nie jest zwolennikiem pomysłu kandydata Koalicji Obywatelskiej, by powołać pełnomocniczkę do spraw równych szans.
Jeśli ja zostanę prezydentem, to obiecuję, że w władzach miasta Kalisza będą kobiety. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ nie chcemy powołać albo powoływać żadnego pomocnika do spraw równości i lub do innych spraw, do spraw parytetów, bo to nie o to chodzi. My chcemy realnie to zrobić.
W przypadku wygranej Eskandarwich stanowisko wiceprezydenta zaproponuje Magdalenie Walczak.
Bo świetnie się dogadujemy, mamy te pomysły, potrafimy ze sobą dobrze współpracować.
Mamy również łącznie 14 pań na naszych listach do Rady Miasta Kalisza. Bardzo nam zależało, żeby pań było jak najwięcej. Chcemy pokazać, że warto tutaj angażować się społecznie, że naprawdę to jest fajne, zrobić coś dla innych ludzi.
Spośród czterech okręgów we dwóch liderkami list trzeciej drogi są właśnie panie. To Magdalena Walczak, obecna radna w okręgu numer 4 i Ewelina Nowakowska-Kowal w trzecim.
Pochodzą z różnych światów, ale jak zapewniają, łączy je miłość do Kalisza i chęć pracy na rzecz naszej społeczności. W Dzień Kobiet, 8 marca na Głównym Rynku odbyła się konferencja prasowa kandydatek Koalicji Kaliskiej na radne. Jakie mają pomysły?
Od przedstawicielek młodzieży po seniorki na listach Komitetu Krystiana Kinastowskiego Koalicja Kaliska jest 10 kobiet. W dniu swojego święta 8 marca przed ratuszem 8 z nich mówiły dziennikarzom o tym, dlaczego zdecydowały się na start w wyborach samorządowych i jakie pomysły chciałyby wcielić w życie.
Jak widać, Koalicja Kaliska jest kobietą. Jesteśmy silne i zdeterminowane wspólnie do pracy na rzecz naszego miasta. Ja nazywam się Patrycja Woźniak, startuję z okręgu czwartego, miejsce ósme. Być może jestem ostatnia na liście, ale zapewniam Państwa, że pierwsza w działaniu.
A wśród jej postulatów są m.in. organizacja drużyn sportowych osób z niepełnosprawnościami i budowa profesjonalnego wybiegu dla psów w powstającym parku na Dobrzecu. Na listach Koalicji Kaliskiej są też doskonale znane kaliszankom i kaliszanom seniorki.
Pasję do służenia społeczeństwu odkryłam dopiero na emeryturze. Chciałabym zajmować się również sprawami dotyczącymi osób z niepełnosprawnościami, ale bliska mi jest sercu również kultura fizyczna i zdrowy tryb życia.
W Radzie Miasta chciałabym reprezentować właśnie seniorów, w dalszym ciągu dbać o ich dobrostan fizyczny, tak żeby kondycja w dniu codziennym nie szwankowała.
Do ekipy kandydatek Komitetu Prezydenta dołączyła też nasza olimpijka Marta Walczykiewicz.
Bardzo liczę na Wasze głosy, jak wiecie. Kalisz, sport, aktywność fizyczna oraz rzeka Prosna zawsze były, będą miłością mojego życia. I tak naprawdę na tych rzeczach chciałabym skupić swoje pomysły, plany.
Anna Chyla to kandydatka związana z osiedlem Dobro i sołectwem Dobrzec. Pracuje w zespole szkolno-przedszkolnym. Agnieszka Lesień z kolei to nauczycielka biologii w czwartym liceum.
Jako biolog bardzo zwracam uwagę na kwestię ochrony środowiska i na kwestię przede wszystkim tworzenia nowych miejsc, w których nasi mieszkańcy będą mogli odpoczywać. I mam nadzieję, że będzie dane mi wnioskować o to, żebyśmy zagospodarowali obszary nowego powstałego zbiornika przy ulicy Rozwojowej, żeby tam powstał nowy obszar rekreacyjny.
W tej drużynie jest też wieloletnia radna Kamila Majewska, wykładowczyni Uniwersytetu Kaliskiego i nauczycielka przedmiotów związanych z przedsiębiorczością w kaliskich liceach. W Dniu Święta Kobiet zapytaliśmy panie m.in. o ocenę pomysłu kandydata Koalicji Obywatelskiej powołania pełnomocniczki do spraw równych szans, która miałaby działać przy prezydencie miasta i sprawdzać, czy kobiety nie są poszkodowaną stroną, jeśli chodzi o zatrudnienie w urzędzie i jednostkach mu podległych.
Patrząc właśnie na ratusz i tutaj na ilość 71% pracowników wszystkich stanowią kobiety. Więc tutaj walka o parytety, tak, kobiet jest, myślę, zupełnie niepotrzebna. Spośród stanowisk, które są z takimi kierowniczymi stanowiskami, 60%, tak, tutaj naczelniczek, dyrektorów stanowią również kobiety.
Więc w tym zakresie myślę również, tak, że tutaj no, powiedzmy nie jest sytuacja kobiet zagrożona. Natomiast odnosząc się tutaj do słów, które padły, tak, od jednego z kandydatów z Platformy Obywatelskiej, chciałam zauważyć jedną rzecz. Proszę zwrócić uwagę, kto jest na jedynkach Platformy Obywatelskiej. Sami mężczyźni. Więc jak tutaj można mówić o walce, tak, o prawa kobiet? Gdzie są tam kobiety na jedynkach? Jeśli tak postanowiono, to może trzeba było przyjąć tak, jak nasz komitet, ułożyć listy według nie tych panów, tylko ułożyć listy według nazwisk.
Komitet Koalicji Kaliskiej jako jedyny listy ułożył zgodnie z porządkiem alfabetycznym.
Odszedł Tadeusz Krawczykowski, przez wiele lat związany z kaliskim samorządem i Urzędem Miasta Kalisza. W 2003 roku objął stanowisko wiceprezydenta Kalisza. Wkrótce po uzyskaniu w 2006 roku mandatu radnego Rady Miejskiej Kalisza, w 2007 roku ponownie został wiceprezydentem miasta. Funkcję pełnił do 2010 roku, nadzorował sprawy związane z edukacją, kulturą, sportem, a także z działalnością gospodarczą. Miał 78 lat. Dziś w Poznaniu odbył się jego pogrzeb. Pomimo wielu niedogodności, Michał wraz z Moniką są najlepszym przykładem, jak ważne jest to, aby w życiu się nie poddawać. Choć oboje chorują na to samo i ich samodzielność jest ograniczona, to od 20 lat uczęszczają na warsztaty terapii zajęciowej u orionistów. Tam dbają o swoją kondycję fizyczną i psychiczną.
Michał ma 47 lat, od urodzenia choruje na mózgowe porażenie dziecięce, dlatego porusza się na wózku inwalidzkim. W 2018 roku zmarli jego rodzice i od tego czasu mieszka sam. Na co dzień wspiera go kuzynka Magda oraz wolontariusze. To pokazuje, jak ważne są takie spotkania jak te.
Chodzę na warsztaty od 2004 roku, od września. Byłem w pierwszej grupie tutaj, było nas 20 osób wtedy. I tu w tych pracowniach pracowaliśmy tutaj.
Stan zdrowia u Michała w tym roku się pogorszył. Było to spowodowane wypadkiem, podczas którego uszkodzony został kręgosłup. Od tego czasu potrzebna jest codzienna rehabilitacja. Od 20 lat u orionistów są prowadzone warsztaty terapii zajęciowej. Michał był ich pierwszym w historii pacjentem. Michał obecnie nie wyobraża sobie swojej codziennej rutyny bez właśnie tych spotkań.
Taką realizację społeczną, taką Że ja mogę tutaj przyjść i pracować dla drugiego człowieka, nie?
Kolejnym przykładem walki z tą chorobą jest Monika, która w tym roku kończy 38 lat i również od urodzenia cierpi na mózgowe porażenie dziecięce. Dodatkowo ma niedowład kończyn dolnych. Od zawsze porusza się na wózku inwalidzkim. W codzienności pomagają jej rodzice. Jak sama mówi, całe moje życie to walka o lepszą sprawność, jak i największą niezależność. Ona również uczęszcza na terapię zajęciową u orionistów.
Satysfakcja moja to, że lubię tu przychodzić, dlatego że jest też sala rehabilitacyjna i lubię ćwiczyć. No poza tym, no, aktywna, udzielam się, szukam aktywnej rehabilitacji, też zbieram na sprzęt, żeby łatwiej się usamodzielnić.
Te warsztaty prowadzone są nieprzerwanie od 20 lat przez Zgromadzenie Księży Orionistów. Jednak warsztaty terapii zajęciowej to nie wszystko, co Fundacja Czyńmy Dobro organizuje. To są również wyjazdy, wspólne wyjścia integracyjne, gry i zabawy, ale jedno wydarzenie oboje wspominają szczególnie.
Ja się modliłem o to, żeby pojechać do Watykanu i się to spełniło. Ja w ogóle nie miałem okazji na to jechać, nie było nawet na ten temat mowy, ale w pewnym momencie siostra mnie wzięła do gabinetu i mówi: Michał, jedziesz do Watykanu, do Ojca Świętego, nie? No, ja zrobiłem takie oczy, mówię, Panie Boże, wysłuchałeś mojej modlitwy, nie? W konkrecie. I po prostu, no tak to się stało, że żeśmy pojechali całą grupą wtedy, 20 osób pojechało z opiekunami i żeśmy występowali przed Ojcem Świętym. 30 sekund właśnie było wystąpienie przed papieżem Benedyktem XVI, teraz już nieżyjący papież, nie? No.
Ale wspomnienie jak najbardziej zostało.
Ale wspomnienie zostało do dzisiejszego dnia, nie?
Byłam, ja to wszędzie bywam, w Zakopanem bywam, na wycieczkach wszędzie jeżdżę. Tam, gdzie mnie brat zabiera, tam gdzie jeździmy. Bo byłam w Zakopanem, byłam w górach, nad morzem, wszędzie byłam.
Wyjazd nie mógłby się odbyć, gdyby nie Fundacja Czyńmy Dobro, która pomaga i stara się jak najbardziej urozmaicić życie osobom niepełnosprawnym.
Nasza fundacja obejmuje pomocą nasze dzieła oriońskie, które mamy, humanitarne, misyjne oraz my to nazywamy projektami indywidualnymi, że nasi podopieczni nie przychodzą do naszej fundacji w tym znaczeniu jakiegoś tworzenia ośrodka, tylko są tam, gdzie są, czy w domach, czy na warsztatach, czy w zakładach opiekuńczo-leczniczych, a my ich wspomagamy, organizując różne akcje.
Jednym z przykładów organizacji takiej akcji był lutowy charytatywny turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Nowe Skalmierzyce, podczas którego były zbierane pieniądze na rehabilitację dla Michała. W turnieju wzięło udział 14 drużyn. W połowie kwietnia ma zostać zorganizowany podobny turniej, tym razem w Godzieszach Wielkich.
I na koniec sprawdźmy prognozę pogody. Dziś aura nas nie rozpieszczała i podobnie będzie niestety w kolejnych dniach. Sprawdźmy szczegóły.
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą 10 stopni Celsjusza. Synoptycy zapowiadają deszcze, wiatr okaże się umiarkowanie silny. W nocy temperatura spadnie do 7 stopni. Na niebie pojawią się liczne chmury, wiatr minimalnie osłabnie. We wtorek słupki rtęci wskażą 8 kresek powyżej zera. Meteorolodzy zapowiadają przelotne opady deszczu, wiatr nieodczuwalny. W nocy temperatura spadnie do 6 stopni. Przez całą noc będzie spore zachmurzenie, wiatr pozostanie nieodczuwalny. W środę o poranku temperatura wyniesie 6 stopni. Synoptycy zapowiadają przelotne opady deszczu, wiatr słaby. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 10 stopni. Przez cały dzień mogą wystąpić deszcze, wiatr pozostanie słaby.
I na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Wiadomości z Kalisza wracają w środę, a ja już się z Państwem żegnam. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.